Witaj serdecznie, Tarzan, Mateusz Leśniak z nami.
Siemano.
Witaj serdecznie.
<laughs>
Okej. Mi to nie przeszkadza.
No.
Posłuchaj, podstawa to dobry humor. Najpierw pytam o move.
Mhm.
Czy czujesz się dobrym piłkarzem?
A wyglądam na dobrego piłkarza?
Nie wiem. Jak się czujesz?
Wiesz co, ja adoptuję się do sytuacji, więc tak, czuję się dobrym piłkarzem dzisiaj.
A jak ci się podoba entourage tutaj, Marriott i tak dalej, ta konferencja 2 Move?
Zajebiście, zajebiście, piątka z plusem, wszystko jest zajebiście profesjonalne, zorganizowane, więc piąteczka dla wszystkich.
Ja oglądałem ten panel trochę, prawda? Więc powiedz, kogo się najbardziej obawiasz piłkarsko z drużyny przeciwnej?
Co? Kogo? <laughs>
Ta, nie ma takiego, ale powiedz hipotetycznie.
Nie ma. Nie wiem. <laughs> Żaden nie zrobił na mnie wrażenia.
Hipotetycznie. Okej, czyli rozumiem, że tutaj rozwalicie ich równo.
Rozjeżdżamy ich totalnie. Oni, ja ci gwarantuję, że oni z szatni nie wejdą, jak ja zacznę ryja drzeć.
No ale słuchaj, oni mają, że tak powiem, kogoś z Azji, to są bardzo mocni ludzie.
No, też słyszałem. Nawet ty to nie wierzysz, jak mówisz. <laughs>
<laughs> No dobra, przejdźmy dalej. Posłuchaj, teraz troszeczkę pójdźmy w kierunku przyszłości. Prime 6. Tarzan versus Soroko. Czy nie obawiasz się Soroko, który walczył podobno na The War, gołe pięści w ogóle? No, jak przygotowujesz się do tej walki?
Ja wiesz, jakbym się obawiał, to bym kurwa nie brał tego pojedynku, nie? Jakbym się czegokolwiek obawiał. W tym sporcie nie możesz się obawiać.
Przynajmniej nie możesz tego pokazać.
No nie, no wiesz, no to jest to, wiesz, po to to robimy i trzeba tam wyjść i urwać sobie głowy, nie?
No dobra, wracam teraz trochę do Prime'u 5. Powiedz, jak z perspektywy czasu oceniasz tę walkę ze strollowanym, no wygrałeś, tam był jakiś tam faul. Powiedz, jak oceniasz z perspektywy czasu, no bo troszeczkę już minęło. Tak teraz na zimno, chłodno.
Wiesz co, na zimno to, wiesz, lekcja pokory duża, bo wygrywałem tą walkę, a wiesz, podpaliłem się i wiesz, nieintencjonalny cios w tył głowy, który nie był zamierzony, kurwa, tam musnąłem go z 2-3 razy. Tylko, wiesz, jakby dla mnie, że trzeba emocje kontrolować do samego końca, nie?
Jasne.
Więc trzeba po prostu, wiesz, be calm.
No dobra, a propos fauli, czy nieintencjonalnych, powiedz, czy oglądałeś ostatnie KSW?
Oglądałem.
Pamiętasz Kubę Wikłacza? Ten nieintencjonalny faul?
No,
Widziałeś to?
Seba Przybysz jest moim kolegą z maty, więc widziałem to i to było brzydkie zagranie, no, bardzo.
No dobrze, ale uważasz, że rzeczywiście to było nieintencjonalne, czy specjalne? Jak ty to na to patrzysz?
No wiesz co, no w momencie, kiedy ktoś się odsuwa i wiesz, i to nie było w ferworze walki ani niczego, tylko się odsunął i takiego sokera sprzedał, no to jak to wytłumaczysz?
No było to trudne. Dobrze, czy oglądałeś, skoro to jest twój kolega, że tak powiem, rozmawiałeś z nim już po, bo on później pojechał chyba na SOR, jakieś tam tomografię robił i tak dalej.
Nie, nie rozmawiałem jeszcze. Nie rozmawiałem jeszcze z nim od tego czasu, tylko wysłałem mu wiadomość, że jestem z nimi.
Oby wszystko zdrowotnie z nim było w porządku.
Wróci na pewno silniejszy.
Też tak sądzę. Posłuchaj, życzę powodzenia na Move, później na Prime. Wszystkiego dobrego, był z nami Tarzan niepokonany.
Trzymaj.